Dzisiaj ogrywamy sobie demo Reanimal od twórców Little Nightmares. Wyruszamy na wyprawę do mrocznej huty, by odnaleźć swoich zaginionych przyjaciół i wrócić cało do domu. Ale coś kryje się w mroku i na nas czeka. Co on wyłowił? Ciało?
Gdzie reszta? Nie wiem.
Mhm. Mamy jakiś budyneczek. Niedobrze. Zamknięte. O, szczur. <laughs> Z jednego do drugiego pobiegł. O, mamy klucz. Dobra. Jesteśmy w środku. Słyszycie ten dźwięk? To się wydaje, jakby taki wiatrak wielki kręcił się gdzieś. I jest coraz bliżej. Wow! O stary! Wydaje mi się, że chyba jak zrobię krok w przód, zginę czy nie? Uwaga! No nie. Ale nieźle. Jest moc. Dobre. Ej, ej, ej. A! Włącza się ponownie. Mamy niewiele czasu. Dawaj, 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 młody.
Co najlepsze jest, ta gra posiada również tryb współpracy, więc można grać zapewne w dwie osoby. No ja niestety gram sam. Wydaje mi się, że może być to całkiem niezłe doświadczenie. Znowu jakieś tam dźwięki takie. Bo to jest niepokojące. Mam nadzieję, że nic nam nie grozi. Co to jest? Poszło sobie. Okej. Skakuj. Mam nadzieję, że mi pomożesz wejść. Okej, spoko. Idziemy na górę. Mamy pomieszczenie, jakiś magazynek. Co znajduje się tutaj? Wow. Jakiś trupek. Trupy w szafie. I czekaj, teraz musimy iść tam, gdzie on poszedł oczywiście, tak? Robi się niebezpiecznie. Może tędy przejdziemy. No. Po cichutku. Czy on wszedł, nie wiem, do trupa? Czy przez ścianę do trupa? Klucz. Wyskoczył klucz. Jesteśmy na dziedzińcu. Dobra. Klucz nam otworzył tu. Wszędzie wiszą te skóry takie. Trupy.
A domyślam się. O, człowieku. Szybciej! Nie! Uciekaj stąd! Gdzie te drzwi były? Skacz, chłopie! O, stary. Te trupy żyją, pełzają. A to chyba koło nam... No, dobrze, nie widziałem wcześniej, ale... Jeszcze jedno koło. Wjeżdżamy teraz do kopalni. I do góry. O, o. Znowu te skóry. Jakieś auto podjechało. O nie. O nie. On stoi tam. Słyszę to. Dobra. Idziemy. Tylko po cichu. Szybko, szybko. Szybko. Ty, zauważył nas. Goni nas chłop. <gasps> Nie tu. Chyba nas nie goni jednak.
O nie! Chłop biegnie. Dawaj. Dawaj, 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 szybciej, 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 szybciej. Szybko. Jest. Szybko, bo wyjdzie. Dawaj, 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 dawaj i na górę, na górę. Raz, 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 raz. Biegiem, idzie na górę. Dawaj szybko.